Cześć, dzisiaj mam dla Was kilka prostych ćwiczeń na rozluźnienie, rozruszanie szyi. Taka sekwencja może być świetna, jeżeli potrzebujecie przerwy w trakcie na przykład długotrwałego siedzenia. Zaczniemy sobie od tego, żeby się wyprostować, otworzyć klatkę. Możecie to ćwiczenie zrobić na stojąco, można nawet siedzieć na krześle, wcale nie trzeba siedzieć w siadzie skrzyżnym, nie powinny Was boleć kolana. Powinniśmy móc się zająć górą, a dół niech będzie tak, jak Wam wygodnie. Pierwsze, co zrobimy, to z taką wydłużoną pozycją tułowia przełożymy dłonie na krzyż, zahaczając palce dłoni o barki. Staramy się nie ściągnąć klatki w dół, tylko zachować delikatnie uniesiony mostek. I teraz przesuwamy samą brodę w dół i później sprawdzamy, jak nam tutaj w tym ułożeniu jest, jak nasz kark. I jeśli wszystko jest ok, zaczynamy delikatny ruch do prawej strony na wydechu. Powolutku wracamy. Lewa strona. Jeśli by się pojawił jakiś dyskomfort albo ból, to jest to sygnał, że z tej sekwencji się należy wycofać. Jakieś delikatne odgłosy z tej szyi mogą się wydobyć. Jakieś trzeszczenie może być, ale nie może być bólu. Jeżeli poczujecie, że jest w zasadzie to bardzo przyjemne, niech ten ruch będzie naprawdę powolny, to możemy spojrzeć troszkę bardziej za siebie. Albo jeżeli jeszcze chcecie pogłębić, to tak jak teraz idę w prawą stronę, w tym czasie lewy bark ściągamy delikatnie w dół i lewa strona szyi rozciąga się wtedy bardziej. I jeszcze jeden raz prawa. I jeszcze jeden raz lewa. Broda lekko uniesiona, a potem broda wraca do mostka. Potem unosimy głowę, rozluźniamy ręce. Zaplatamy teraz palce dłoni przed sobą, odkręcamy ręce, patrzymy na dłonie. Z wdechem unosimy ręce, patrząc na nie przez cały czas w tym ruchu, tylko sprawdzamy, czy jak unosimy ręce, to nie mamy jakiegoś napięcia. Gdyby tak było, to zginamy łokcie albo zatrzymujemy się troszkę wcześniej. Potem patrząc na dłonie, schodzimy z dłońmi z powrotem na dół.
I na samym końcu tego ruchu broda będzie przy mostku. Wdech, unosimy ręce. Patrząc na dłonie, staramy się nie napiąć barków. Więc jak trzeba, odciążamy sobie pracę poprzez zgięcie łokci albo zatrzymujemy się troszkę wcześniej. To jest jedna z takich rzeczy, które warto zaobserwować, które warto mieć na względzie. Jeżeli pracujemy z szyją, szczególnie żeby ją troszkę uruchomić, rozluźnić, to jaki jest sens w tym, żeby pracować w taki sposób, żeby napięły się barki? Żaden, <laughs> prawda? No więc właśnie, idziemy sobie powolutku. Jeśli potrzebuję, zginam łokcie. Nie podsuwam ich wysoko do góry barków. Opuszczam jeszcze raz. Wędruję dłońmi do góry i wzrokiem za dłońmi. Opuszczam ręce i teraz zmieniamy sobie splot o jeden. To jest dla nas takie troszeczkę mniej nawykowe ustawienie. Odkręcamy ręce, unosimy do góry. Teraz się zatrzymujemy w takim optymalnym miejscu u góry, bez napięcia barków, bez takiego przysuwania ich w górę, nawet ze zgiętymi łokciami, jeżeli jest Wam to potrzebne. I teraz sama głowa wykonuje ten ruch. Góra, dół, wydech na dół, wdech do góry. Wydech na dół i do góry wdech. Wydech w dół. Ręce mogą się odrobinę zmęczyć, więc jeżeli czujecie, że to napięcie w barkach to jest jakaś poważniejsza sprawa, to wtedy lepiej wykonać sam ruch głową, góra, dół. Tylko pamiętajcie, żeby unosząc głowę w górę, nie odchylić szyi tak całkiem, jakby się głowa miała zawiesić na plecach, tylko chodzi o to, żeby ten ruch był cały czas taki aktywny. I powoli wracamy do centrum i opuszczamy ręce. Ok, rozluźnijcie ręce znowu. Teraz przekładamy prawą rękę do tyłu, mniej więcej gdzieś na wysokości waszej talii. Nie musi być wysoko. Możecie przy okazji poczuć trochę rozciągania w ramieniu, w barku, w łopatce. Właśnie, jak to wszystko w ciele jest połączone. Natomiast nie powinno być znowu dyskomfortu. I kiedy prawa ręka jest z tyłu, lewą ręką obejmujemy głowę, przykładamy dłoń w stronę prawego ucha, rozluźniamy oba barki. Staramy się, żeby tylko głowa się przesunęła, a nie cały nasz tułów. I teraz z wydechem delikatnie rozciągamy prawą stronę szyi. Możecie nawet minimalnie ściągnąć brodę w dół. Wyczujcie taki przyjemny zakres w tym rozciąganiu.
I starajcie się utrzymywać spokojny, głęboki oddech. Powolny, spokojny, rytmiczny oddech. Spróbujcie też rozluźnić całą twarz. Gardło niech będzie rozluźnione. I tylko wtedy, jeśli się czujecie zupełnie, zupełnie rozgrzani i jest to dla Was komfortowe, można troszkę pogłębić rozciąganie. Może być minimalnie bardziej po przekątnej. I potem wracamy sobie do centrum. Rozluźniamy ręce. Zaobserwujcie wrażenia z jednej i z drugiej strony. No i jeszcze oczywiście je wyrównamy. Czyli teraz lewa ręka idzie do tyłu, mniej więcej na wysokości talii. Dłoń może być trochę niżej, jeżeli to jest dla Was potrzebne, żeby zmodyfikować. Chodzi o to, żeby tutaj też pojawiło się to delikatne otwarcie. I teraz przykładamy sobie ucho do prawego ramienia, głowa przechodzi do prawej strony i rozciągamy lewą stronę szyi. Pomagamy sobie delikatnie ręką. Nie róbcie niczego na siłę, niczego nie forsujcie. Szczególnie jeśli szyja jest pospinana, to żadne gwałtowne ruchy nie będą wskazane. I robimy kilka spokojnych oddechów. Pilnujcie, żeby ten lewy bark się nie unosił. Wręcz przeciwnie, on ma lekko opadać, łokieć ma opadać. Powolny, spokojny oddech. I tylko wtedy, jeśli poczujecie, że da się odrobinę pogłębić, że jesteśmy rozgrzani, to możemy minimalnie po przekątnej jeszcze zwiększyć rozciąganie. A potem powoli wróćcie do centrum. Mam nadzieję, że te proste ćwiczenia pomogły. Jeśli potrzebujecie jeszcze większego odciążenia po całym dniu na przykład, to wtedy polecam relaksację z głową w hamaku. Jest taki filmik na moim kanale. Dziękuję i do zobaczenia na macie.